Witam serdecznie w kolejnym filmiku. Słuchajcie, pojechałem sobie, znaczy jadę do paczkomatu Hondą. Jest tu znowu błoto pośniegowe. No słuchajcie, co tu dużo mówić, jazda na zimówkach to jest po prostu przyjemność, naprawdę przyjemność. No niesamowity skok między tymi całorocznymi, co mamy w Maździe, a tutaj zimówkami od Yokohamy. Oprócz tego tu jest 4x4. Ale jadę sobie, słuchajcie, po tym błocie pośniegowym naprawdę tak pewnie. Gaz, hamulec i rura. No słuchajcie, jazda bajka, po prostu bajka i próg, hamulec. Na sam końcu lekko ABS i rura. No nie ma, słuchajcie, porównania. Także powiem wam szczerze, że zaczynam żałować, że się skusiłem na te całoroczne gumy. No ja wiem, że takich warunków nie ma specjalnie w Polsce często. Teraz ten śnieg się trzyma już chyba tydzień. Ale ja sobie naprawdę rozpędzam się bezstresowo. Hampel, gaz w podłogę i nic się nie dzieje. I hampel bez ABS-u. I rura. Pełny gaz, nic nie ślizga. No, na tych całorocznych to jest po prostu niemożliwe. Człowiek musi jechać cały czas skupiony, cały czas. A jak zakręt, to zwalniam i się boję, czy wypadnę, czy nie wypadnę. A tutaj zakręcik i gaz. I próg. I gaz w podłogę. I próg. Na samym końcu lekko ABS. I gaz w podłogę. Bajka, słuchajcie. Jazda tą CRV-ką w takich warunkach to jest bajka. Ok, paczka odebrana i wracamy.
Zakręcik i rura. I próg. Ach, nie widziałem progu. Pięknie, słuchajcie. Tutaj mamy takie błotko, jedziemy na dwójeczce i rura. Teraz, słuchajcie, nie było w ogóle ABS-u, nie wiem, czy słyszeliście. Teraz był ABS. No, słuchajcie, CR-V-ką autentycznie można jechać i się pobawić w takich warunkach. Pełna pyta, gaz, obroty, nie obroty. Wszystko tu można robić, zwłaszcza że jest jeszcze do tego ręczny, normalny. Pięknie wyszła z zakrętu. Już raz wjeżdżałem w to pole Hondą, bo porównywałem jazdę Mazdą. Nie wiem, czy już wrzuciłem ten filmik, czy nie. Ale wjedźmy jeszcze raz. Tego śniegu, słuchajcie, jest całkiem sporo. Około 10 cm, myślę, 8 na pewno. Ruszamy. Tu akurat jest wydeptane już, wyślizgane. Tyle jest śniegu. No tu jest na pewno 10 cm.
I ruszamy. Zabuksują koła czy nie? Ani trochę. Tu jest pod górkę. I ruszamy. Bez zająknięcia. I ruszamy. Spróbujemy ruszyć bez gazu. Nogę nie mam w ogóle na gazie. I ruszamy. I rusza. Pięknie, słuchajcie. Pod górkę na śniegu bez gazu. Teraz jest ciężej, bo dziewiczy śnieg i pełny skręt. No tyle jest, słuchajcie, śniegu. Aż powyżej lekko rantu śniegu, opony. Pod spodem trawa. Pełny skręt i ruszamy bez gazu. Bez problemu, słuchajcie, uwierzcie mi, naprawdę nie miałem nogi na gazie. I cofamy do góry. Bez gazu, nogi nie mam. I auto rusza, słuchajcie. Bez gazu. Okej, dzięki. Trzymajcie się.